Witam wszystkich w nowej odsłonie na moim kanale. Jako mężczyzna lubię dotrzymywać słowa i jak powiedziałem kiedyś, że będę więcej czasu poświęcał elicie mojego kanału, czyli poszukiwaczom wiedzy, tak też czynię od wielu miesięcy. A że mój dobowy i tygodniowy czas nie jest z gumy, więc siłą rzeczy nie tworzyłem ani nie wrzucałem tutaj filmów. Jednak nie zapomniałem także i o Was. Zaczynam zatem dwie nowe rzeczy, tak by wszyscy moi widzowie mogli słuchać i oglądać, jeżeli mają taką ochotę. Jedna z nich to zgodnie z daną kiedyś obietnicą dostępność części audycji na Tymczas F M, ale jeszcze nie zdecydowałem, czy będę Wam tam dawał dostęp, czy też na żywo nadawał chociażby na YouTube czy Facebook. Oczywiście nie będzie to ten sam poziom wiedzy, jaki pokazuję moim poszukiwaczom. I mówię to jasno, ale i tak dla większości będzie to szok, co pokażę, jak zestawią to chociażby z innymi kanałami. Kolejną inicjatywą jest dzisiejszy film. Będę w nich pokazywał tematy, a nawet kawałki audycji, jakie tworzę dla poszukiwaczy. Będą to niejako zwiastuny filmowe. Dodam, że jest to zupełnie inny świat, bo jedna audycja dla poszukiwaczy to czasem kilka godzin ciągłej audycji, odbywającej się zwykle pięć, a nawet do dziesięciu razy w miesiącu, zależnie od możliwości i chęci. Zatem w jeden miesiąc pokazuję więcej rzeczy niż mają wszystkie moje filmy tworzone przez kilka lat na tym kanale. Pomijam już nawet jakość tej wiedzy, jaka jest na dużo wyższym poziomie. Dzisiaj zatem zacznę od cyklu Kino Tymczasowe, gdzie wspólnie z poszukiwaczami oglądamy jakiś film i pokazuję im i wyjaśniam, co ja tam widzę i jakie tajemnice są, o jakich im nie mówią. I większość ludzi nie dostrzeże ich dosłownie nigdy, nawet jakby oglądali latami ten film. Może być zatem dość ciekawie dla Was, a bo i film jest wyjątkowy. Zatem wejdźcie na chwilę do naszego kina tymczasowego dla poszukiwaczy, bo dzisiaj na afiszu Django Unchained.
Get ready, get ready.
Tymczas F M. Twój czas na czystą wiedzę. Zatem zaczynamy!
Tymczasem witam Cię, mój poszukiwaczu wiedzy. Jako elita tego kanału wiesz, że zasługujesz na więcej. Popatrz, co przygotowałem dla Ciebie dzisiaj. Kilka rzeczy historycznych. Po pierwsze, wiecie, że oczywiście było niewolnictwo w Stanach. No to każdy wie. Tylko że nie wiecie dwóch podstawowych rzeczy, podejrzewam. Podstawowa rzecz była taka, całym handlem niewolnikami zarządzali Żydzi. <laughs> I to jest po prostu oczywiste, popatrzcie w dokumentach historycznych, ewidentne i bezdyskusyjne. Mieli praktycznie monopol na wszystkich niewolników. I rzeczywiście, jeżeli zobaczycie sobie właśnie ten układ właśnie Żydzi, niewolnicy, to, to tutaj właśnie są ciekawe rzeczy. Bo rzeczywiście było tak, że nikt nie biegał za murzynami, tylko murzyni sami siebie łapali nawzajem i przywozili na statki. No, absolutna tragedia. Jeżeli twoi bracia sami cię sprzedają, no to, no to nie miej żalu do kogoś, że cię kupuje, no, no, bo, no bo sami do tego doprowadziliście, tak? Swoją polityką wewnętrzną, brakiem szacunku, brakiem trzymania się razem. No to jest właśnie to dokładnie. To są właśnie te mechanizmy, które doprowadzają do upadku każdego społeczeństwa. Wiecie, że tytuł jest Django. Czy wiecie dlaczego? Tutaj tytuł jest wzięty właśnie z tego, no cygańskiego, znaczy cygańskiego. I tu jest ciekawostka, której się doszukałem, bo, bo niby on był cyganem, czyli Django Reinhardt, bo to dokładnie na jego cześć zostało wybrane to imię, żeby było śmieszniej. I to przyznaje sam Tarantino, więc to nie jest żadna tajemnica i tak dalej. Okej, w porządku. Tenże niby właśnie cygan, tak? Znaczy wiadomo, że Django to w ogóle znaczy w języku cygańskim obudzony, taki jakby przebudzony, no prawie że oświecony tak naprawdę, czyli taki, który właśnie nagle wznosi się tak ponad innych. I, i tutaj dokładnie mamy tą historię, czyli ten Django ze zwykłego takiego murzyna nagle staje się nadmurzynem. <laughs> więc, więc dokładnie jakbyś tak przebudził. Wie, więc to jest to. Ale oczywiście cały mit przebudzenia, kochani, Django jest to też platforma do programowania. Zresztą dokładnie w języku Python. Python to jest oczywiście wąż, te, tego Django przebudzonego węża. I mamy też to, że ten wąż jest powiązany z energią właśnie dokładnie Kundalini, czyli tą energią, która jest właśnie odpowiedzialna w masonerii, zresztą w tych, tych wszystkich okultystycznych mm, środowiskach, z przebudzeniem właśnie, dokładnie z przebudzeniem. Czyli jeżeli ten wąż, to kiedyś wam opowiem o Kundalini, jak będziecie chcieli. Ale chodzi o to, że po prostu doznacie przebudzenia, jak ten wąż wespnie się tak naprawdę całą ścieżkę pomiędzy czakrami. Tyle, tyle w skrócie mogę powiedzieć, jakby wiesz, w jedną e, minutę. Pierwowzór, tak, ten Django prawdziwy, ten realny, na którego cześć został nazwany ten murzyński Django, e, tak naprawdę jego ojciec nazywał się Weiss. <laughs> Chyba tam Joseph Weiss, jeżeli dobrze pamiętam. Czyli mamy jakby takiego przebudzonego Żyda, tak, Ży- Żydo-cygana. Macie mechanizm, że właśnie ten ciemny, dosłownie ciemny lud, tak, ciemny niewolnik, tak jak my jesteśmy ciemni i jesteśmy niewolnikami w systemie. Są Niemcy, którzy zabijają takich właśnie różnych tutaj ludzi i dostają za to pieniądze. Oczywiście spośród tych ciemnych można też kogoś wyłonić w stylu Obama, wyciągnąć go ponad tą ciemną masę. Więc tutaj w tym filmie jest pokazane dwa mechanizmy. Jeden mechanizm po prostu, że ciem, ciem, ciemna masa i po prostu jak o, oni ich z jakichś powodów nie wyciągną z tej ciemnoty, to, to oni będą chodzili w tych łańcuchach i tam zdechną. Bo dokładnie tak by się stało przecież. Zresztą w filmie jest to ładnie pokazane. I tylko właśnie, jeżeli się trafi taki właśnie Niemiec chociażby, który zechce cię użyć do swoich celów, bo dokładnie ten jest mechanizm. On używa tego murzyna do swoich celów. Nie dlatego, że go polubił, czy chciał mu pomóc. Nie, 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 nie. To tak nie działa. Wie, więc tu są naprawdę masy ciekawostek, takich detali związanych w ogóle z samą ideą filmu. Dlaczego tak, czemu w ten sposób i, i, i potem będzie wam łatwiej wszystko pojąć. Subujcie, lajkujcie i czekajcie na kolejne odcinki. Tymczas F M. Twój czas na czystą wiedzę.